Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pretorskich Opowieści. W dzisiejszym odcinku skupimy się na Królestwie Lordran, miejscu akcji pierwszej części. Jednak zanim zaczniemy, zapraszam serdecznie do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza pod tym materiałem. No to możemy zaczynać. Lordran jest miejscem akcji pierwszej części gry Dark Souls, a jego historia jest taka. Żeby poznać historię Lordran, trzeba się cofnąć do epoki starożytnych. W czasach, kiedy istniało nic, a światem rządziły smoki, nastał płomień, a wraz z nim narodzili się lordowie, którzy dzięki potężnym duszom obalili smoki i narodziła się era ognia. Po tych wydarzeniach założyli królestwo Lordran i zamieszkali w Anor Londo. Jednak kiedy pierwszy płomień zaczął przygasać, to Gwyn zdecydował się poświęcić, żeby utrzymać płomień i królestwo w ryzach. Po tych wydarzeniach królestwo całkowicie opustoszało, a zamieszkały tam potwory, które zrodziły się z łoża chaosu oraz nieumarli. Jednak istniała legenda, która mówiła, że nieumarły wybraniec odbędzie pielgrzymkę do Lordran, uderzy w dzwony przebudzenia oraz pozna los nieumarłych. Los królestwa zależy wyłącznie od decyzji wybranego nieumarłego. Jednak niezależnie od zakończenia, królestwo w przyszłości upadło, a na jego miejscu powstało królestwo Drangleic, a potem królestwo Lothric. Dzięki wszystkim serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zapraszam jeszcze do innych moich dzieł na kanale. Dodatkowo zachęcam jeszcze do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza pod tym filmem w sprawie następnego materiału. Więc do następnego spotkania w Pretorskich Opowieściach!